Cześć i czołem ludziska, z tej strony Kazik. Jak widzicie dzisiaj coś innego, bo już po samych poprzeczkach możecie się zjarzyć, że to nie jest mój John Deere, ale coś też fajnego, o większej mocy. Już wam coś kiedyś tam zapowiedziałem, co to będzie. A więc mianowicie siedzimy sobie w takim pięknym New Hollandzie T6 175. Dobrze jeden z widzów napisał, że to jest T6, nie T7. Troszkę się pomyliłem. Także widzicie, tutaj bardzo pięknie wszystko wygląda. Tutaj mam otwarte, żebym lepiej tura widział, jak mam go w powietrzu podniesionego, kładę. Z tyłu jest zapięty gruber, bo prawdopodobnie później będę gruberował jeszcze. No i tutaj pełno wajch, których jeszcze nie ogarniam, bo bynajmniej na chwilę obecną nie potrzebuję. Mówię, co to jedzie, a to skuter. Tu mój plecak, tutaj macie tura bardzo pięknie. No i tutaj jest cały kokpit do komputerka. Może chwilę wysiądziemy. Powiem wam, że już trochę obornika wywiozłem. Dobra, cicho, już nie krzycz. Krzyczy mnie ten. Patrzcie, oton był obornik. Jakoś tak gdzieś był. Tu był. No i już jestem tam, także pod końcówkę wam nagrywam. Także no widzicie obornik. Trochę obornika ode mnie, trochę od innych osób. Tutaj jest, tam dalej jest kubka, tam trochę wywieźliśmy. Chyba tam dwa rozrzutniki z tamtego końca, tu jeden, to są trzy. No i tu już koło 7, nawet nie wiem, pogubiłem się. Także New Holland wygląda w ten sposób. No zresztą kto nie widział, żeby nie było, New Holland T6 175. Także 140 koni, silnik chyba szóstka, no na pewno szóstka, także naprawdę daje radę. Z firmy, którą Miki tam promował kiedyś, czyli Roll Service SA. Tak więc ja spadam sobie z powrotem. Buciczki trzeba obczyścić, bo nie wolno syfu wnosić, no bo bez przesady. Fakt faktem jest troszkę brudno, ale jak wezmę go do siebie, to go dokładnie wysprzątam, jak będę go odprowadzał, będzie czyściutki. No bo tak należy. Dobra. Także pokazałem wam co na zewnątrz. W środku co ja tu wam więcej mogę pokazać. Ogólnie czym ja operuję. Także operuję sobie tutaj rewers. Tutaj nic nie ruszam, mam ustawione na żółwia na piątkę. W zupełności. Trochę błoto się rozrobiło. No i tylko tur i sprzęgło, gaz, hamulec i to wszystko, co używam, bynajmniej w tych pracach. Także bardzo fajna. Tutaj jest to podnoszone, tu jakoś chyba otwierane. Gdzieś było, o, w tą stronę jest otwierane, także tu kolejny kokpicik do poustawiania i później zamknięcia, żeby wygodnie było i tylko operować tym. Przerąbane, to jest tak ruchliwa droga, jak ja nie jestem zwyczajny, ciężarówka jedzie, to jest tylko buuu i Bóg wie, co się dzieje.
Także ogólnie New Holland fajny. Jedynie trochę jestem przerażony tutaj tych uchwytów, co... Nie wiem, dlaczego New Holland takie uchwyty porobił wąskie. Tutaj w tym miejscu. Zresztą mi się wydaje, że grubsze powinno być. Ale nie wiem, nie znam się, więc... Zobaczcie, New Holland nowy 357,5 chyba motogodziny albo czasu, które chodzi. Mianowicie mamy już godzinę, żeby was nie okłamać, 11:20. Wywieźliśmy już praktycznie, no już ponad połowę chyba. Może nie, bo tam jest sporo. Ale dajmy na to, że nawet połowę wywieźliśmy. Ubywa, bo tutaj chyba na dwie łyżki to dwie szerokość łyżek to jest rozrzutnik, tam chyba około 6 łyżek wchodzi na 6. 6, 7 chyba szyb takich dużych wchodzi. No i więc tam na polu jest rozrzucane. I za chwilę sobie po prostu będziemy kłaść, także za sekundę wracam do was i będziemy dalej nagrywać się, co nie? Mam nadzieję, nie wiem jak tam, <laughs> podejrzewam, że to już jest po gruberowaniu z Matim, po zielonkach. Tak więc ja to nagrywam w przeciągu zielonki, nagrywałem wczoraj, gruberowanie wczoraj. Dzisiaj nagrywam kładzenie obornika, także no vlogi będą po prostu poprzeciągane w przeciągach tygodnia. Tak więc nie wiem, jeszcze pewnie gruberowanie tu nagram, także będę miał na kolejny, także 4 tygodnie pod rząd miałem materiał nagrany w 2 dni. Nie wrzucałem dlatego w tygodniach, no bo skoro niedzielę, no to w niedzielę wrzucamy. Nie ma co przekręcać w weekend, w normalne dni będą prawdopodobnie z powrotem gry, tylko nie wiem kiedy, bo widzicie cały czas teraz, jak nie u siebie, to u kogoś i cały czas robota, ale nie powiem, że narzekam, bo nie narzekam, bo mi to się podoba, tak? Kto nie lubi jeździć? No właśnie, wszyscy lubią. Więc no co, za chwilkę wracam do was. Dobra, radyjko wyciszę. Także widzicie, Zetor Forterera 106 41 Forterera, no Tytan 10 plus na tandemie. Fajny rozrzutnik. Może mi się kiedyś kupi. Także ruszamy z robotą. Dobra. No i zaczynamy załadunek. Nie powiem wam, że super robota. Ja mogę tak całe dnie.
No z tyłu też trzeba uważać, żeby nie szturnąć w drzewa, bo to jest blisko od drzew. Ale to tak, dobra, tur ustawiony. Delikatnie, żeby ziemi nie nabierać. O, obornik do pełna. I cofamy. Drzewa są irytujące przy tych drogach wszystkich. Muszę się trochę nakręcić niestety, ale nie jest źle ogólnie. Powiem wam, że sympatycznie to wszystko chodzi. Wiadomo, wszystko co nowe będzie chodzić, bo innej opcji nie ma. Dobra. Ustawiam. Już do takiej wprawy doszedłem, mimo że robię nim dopiero ze 2 godzinki. Może z 3. Że już słyszę, kiedy jest poziomowanie, kiedy sam się wypoziomuje. Jedyna rzecz, która mnie irytuje... No co jest? Klawisz mi się porąbał. Nie wiem, zaraz spróbujemy. Coś jest nie tak. A, jest wszystko ok. Moja wina. Coś mi nie pykło po prostu, coś się jak gdyby przycisk zaciął i ten. Albo rozdzielacz nie odbił. O, świnioki jadą. Kto chowa świnie, a nie krowy? Pisać w komentarzach. Dobra. No i co ludzie, no tak. Tak jakoś.
O. Tak jakoś dziwnie się do nikogo mówi, jak nikogo ze mną nie ma. A tak się na mnie pan patrzy, jak ja sobie gadam sam do siebie. Nawet nie mam pomysłu, co gadać, bo za bardzo się skupiam na kładzeniu. Żeby ziemi nie nabierać, tylko ładnie kłaść. Zbierać bynajmniej z ziemi, żeby ziemi nie kłaść, a obornika nabierać, bo z początku to strasznie dużo ziemi nabierałem. Powiem wam, że taki tur z krokodylem już by mi się przydał do Johnny'ego. Ale będziemy my mieć sztola. To jest chyba oryginalny New Hollanda, chociaż nie wiem. Bo nie spojrzałem nawet na ramię. Jakiej to firmy jest tur. Możliwe, że oryginalny. Chociaż teraz będę wiedział, ile czasu mi załadunek zajmował. A jeszcze szypa. A tu jest burta, mówię, czemu tu się ziemi tak pcha. Dobra, ostatnia szyba naprzód i pan będzie jechał.
Dobra. Mamy to. Dlaczego naprzód tyle, a na tył nie? Ze względu na to, że z przodu to się obsypie i się nie zapcha. A jakbym nakładł całego to jak równo, to by mogło coś się upierdzielić, bo by się zaparło tam o ramkę. A, ktoś ogląda New Hollanda. Hihi. Albo może mieć takiego samego. Nie, tam to było widać, że to nie jest człowiek ze wsi. Po czym to było widać? Bo człowiek ze wsi to jest człowiek ze wsi. Człowiek człowieka pozna ze wsi. A miastowy to jest miastowy. Wiem, że sporo miastowych mnie ogląda. Bo piszecie w komentarzach, skąd jesteście czasami. Ktoś napisał mi z okolic Lubrańca. Chłopak, ja też jestem z okolic Lubrańca, bo ja mieszkam 4 km od Lubrańca. Więc wiesz, tu byś nie musiał przyjeżdżać, bo... Zresztą myślę nad jakimś spotkaniem z widzami. Zorganizować coś takiego. O, no to już mamy te 15 minutek, nawet nie. Spotkanie trzeba będzie zorganizować, tylko nie wiem kiedy, jak. Na patelni jak będę, to zobaczę, co tam będzie. To znaczy, jak wy to oglądacie, to już byłem 2 tygodnie temu prawdopodobnie, albo 3. Nie wiem, nie wiem ludzie, jak to kolejność wychodzi. Ja już ginę. Tak więc patrzcie, jaki znaczek New Hollanda. Wytrzyjmy go. O, będzie się świecił. O, patrzaj. Widzicie? Piękny. Nie wiem, czy tu jest porysowany? Nie, po prostu brudny. Trzeba by było ładnie go wytrzeć. Także Niusiek całkiem sympatycznym ciągnikiem jest. O, patrzaj, to nawet tutaj jest zatrzymania się dla pasażera. U mnie takich rzeczy nie ma. No. Max 180W. A, coś na zasadzie zapalniczki. O, to jest fajne, to mi się podoba. Kliknięcie koguta, świateł, które chcemy, z przodu i w ogóle. Tak, u mnie to w komputer muszę wejść i tam poszukać. Podejrzewam, że nie, no jak komputera by nie było, to i tak to by było. Jak komputer by był, to i tak by było. Nie, fajna metoda na oznaczenie świateł. Fajnie to wygląda, mi się bynajmniej podoba. A ta gopro jest porysowane. No więc no co? Jedna osoba napisze, że o, jak ty New Hollandem nie umiesz jeździć w ogóle, uuu. Ale się dopiero uczę. No nie wierzę. Wyjście do tura.
Czemu oni tego ładnie nie zrobili, tylko boczem wycięli? No nie wiesz, jak mi tak w John Deere fuszera odwalą, to zatłukę. Bo nie wiem, czemu takie brzydkie rzeczy zrobili. Tak ciągnik go szpecić. No i hydraulika, napływająca wszystkie. Dobra ludziska, ten vlog będzie taki trochę krótszy. Uff. Nie wyspałem się, bo z Matim wczoraj do wpół do 12 gruberowaliśmy, skończyliśmy o wpół do 12 gruberować. Co oglądaliście? Zanim wróciłem, zanim się wykąpałem, zanim jeszcze kolację zjadłem, to po 12 położyłem się spać. O godzinie 6 na nogi, do budynków u siebie obrobiłem w budynkach. No i parę minutek tam po 8, wpół do 9 maksymalnie byliśmy tutaj. No i gdzieś po 9 wyjechaliśmy, zaczęliśmy pracować. Nie wiem, która w tym momencie godzinka jest. O, wpół do 12, 35. 11:35. No to nie tak źle. Dobra ludzie, to ja się z wami żegnam. 16 minut standardowo, gdzieś coś koło tego. Także trzymajcie się. Do następnego, zasubskrybujcie. Siemka.